Buongiorno YouTube, witam was bardzo serdecznie w Risen 2. Ja Dawid, on pirat i to już czwarty, ale piąty odcinek. No i co? I dalej udajemy się do piratów. Jesteśmy tu w tej jaskini i teraz musimy stąd udać się tu, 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 tu. Idziemy, nie? A, i wcześniej w ostatnim odcinku pokonaliśmy pająka, który tam z tyłu za nami plecami robił nam pogłos. No i zabiły nas... Co?
Potrzebuję kilofa.
Aha, super, żyła rudy. Nie do... Podejdźcie. Patty, bo to nas może sprzątnąć. Odejdź, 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 odejdź. I znowu ta sama akcja, czyli pod tytułem zabijmy tamtych ludzie. Ciekawe, że... Ale... No dwa razy mnie tylko zasadził dupa.
6.5 hours later.
Idź, idź, ode mnie! Idź, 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 idź. Dobra. Patty, zajmij się nim, bo ja jestem bez życia. W sumie ty też, ale no. Ale ty jesteś wieśniak, ale znaczy się ty masz się nim zajmować, bo masz parę dusz. O kurde. Owoce. Rum. Jest! Tyle wygrać. Patty, już spokój. Uspokój się, no. Nie panikuj. Daliśmy radę. Myślę, że to mięso da się gdzieś usmażyć, nie? Teraz tak, inwestory. Co my mamy? Mamy żywność. Grul. Dla wielu żeglarzy jest tam... Okej, daje prawie 50% życia. Subcio. Czyli właściwie jego to od razu użyjemy. Dobra, to będę musiał zaraz użyć. Znaczy się... Od razu użyjemy i weź to mięcho. Okej. Idzie... Ej, gdzie jedzenie? Zapasy jedzenia chcę. To już zużyłem. Dobra, idziemy. Myślę, że damy radę w miarę szybko możliwości. Teraz trzeba tak, uważać na znowu te guśle, bo nas znowu zabiją. I w sumie co, ja se będę tam spacerował, widzimy się na miejscu chyba, nie? No bo to trochę <laughs> trzeba przejść. Więc w razie czego, jak coś się będzie działo, no to się zobaczymy znowu, nie? O! Jest coś ciekawego, małpa. Jeżeli ktoś nie widział małpy, przed wami małpa. Ui. Ciekawie, naprawdę, żeś opowiedział, to w luj. Cześć małpa, chcesz mnie zabić? Czym ty się jesteś? Szampan. Mały szympan, nie szampan. Dobra, nie, zostaw mnie, idź stąd, zostaw mnie, naprawdę, zostaw mnie, ja ci nie chcę krzywdy zrobić. Ja se tu przejdę tak koło mostku, cześć.
Idziesz, Patty? Dawaj, dawaj, Patty, bo to coś nas będzie atakować, a po co? Potrzebne mi to, kurde, dziadostwo, żeby mnie atakowało. Teraz tak, jak ja mam iść teraz? Czy teraz mam się udać? A nie mogę jaskiniami, no to się przejdziemy jaskiniami. O Jezu, znowu jaskinia, jak znam moje szczęście, znowu wylezie jakiś pająk, tak jak odcinek temu. I znowu będę się z nim 3 dni bił, kurde, no. Po prostu, ale to jest zawsze tak, ale dobra, no na razie spokojnie. Co to jest i tam? Co to za... What the fuck? Co to jest? Co to kuźwa jest? Co oni tańczą, czy co? Co to jest? Czym ty jesteś? Matko Bosko, co to jest? Czy to jest? Termit? Really? Termit to jest. Termit robotnik. Co? Trzeba by tego chyba się sprzątnąć, nie? Zaatakujesz mnie pierwszy? Bo ja nie wiem, jak ty atakujesz i co ty robisz. A no nie może... Łocie pierun! To takie czary mary ma? Fajnie, że ona ma broń, a ja broni nie mam, nie? A nie, to jest cienkie, tylko że to może atakować tak. No to mi się nie zdaje, żeby to takie cienkie było. Albo... I co, po nich nic nie ma? A, nie będziemy się w sprawie... Chodź, idziemy. Nie będziemy się termitami. No powiem wam, że miałem stopa zrobić, ale na z drugiej strony takie zwierzęta dziwne, to by się ich spodziewał. Dobra, lecimy. Lecimy dalej. Znowu trzeba żywności wziąć. Jak żywność to... Ach, no. No tak wygląda. No tu, tu, tu. Dobra, fajnie. Weźmiemy wytrych, przekażemy cześć. O.
Ej, ty! Gdzie się wybierasz?
Do obozu piratów.
O.
To gdzieś tutaj?
Zaraz, zaraz. Mówiłeś, że jesteś z Puerto Zacarico.
Ja coś takiego mówiłem.
Jesteś z Inkwizycji, czy coś?
Raczej czy coś. Kiedyś byłem, dopóki mnie nie wyrzucili.
No.
A, tak mówisz. Skąd mogę wiedzieć, że nie jesteś szpiegiem?
Że jest tam coś, o czym szpiegi by jeszcze nie wiedziało. Jestem poszukiwaczem przygód.
Jestem poszukiwaczem przygód.
A, czemu mam ci wierzyć?
Podróżuję z Patty, córką Stalowobrodego.
Aha, fajnie.
Stalowobrody ma wiele córek.
<laughs> Czekaj. Złoto syn. No. Zaostrzenia 15. Myślę, że jego córka zadała się ze szpiegiem. O!
Myślisz, że jego córka zadawałaby się ze szpiegiem?
Wiem tylko, że zadaje się z różnymi typami.
O Jezu! Dobra.
To kiepski pomysł.
Nie? A to? Nic z tego?
A może jednak nie. Musisz mi zaufać.
Komuś, kto tak wygląda? Bez szans.
Jezu.
Znajdziemy inną drogę.
Co?
O Boże, inna droga. Kobieto, ty wiesz, jak ja muszę inną drogę robić? Ja muszę tędy lecieć znowu. Eś, z babami to tak jest zawsze. Wejdźmy tam do tego dziadostwa, bo mnie to ciekawi, co to jest za dziadostwo. Zostaw mnie, szympans, idź stąd. Eee, co to jest? Dobra. Nie da się tu wejść. To żem sobie... Widzicie, on gada w języku. Dobra, idziemy.
2 hours later.
No, pogadałem z nim, nie? Rozumieli. Chyba. Co tymi kokosami? Ej, idź ode mnie, no zostaw mnie, co ja ci zrobiłem, no? Zostaw mnie, idź stąd. Jezus, no zostaw mnie, no nic ci nie zrobiłem, no. Przechodzę tylko. Zostaw mnie, idź ode mnie, idź ode mnie. Powiedziałem, idź ode mnie, idź ode mnie. Zostaw mnie. Zostaw mnie, idź stąd. Lecz się, kij ci w oko. Idź ode mnie. Tu nie wejdziesz, chamie. Idź stąd. Idź stąd! Co jest?
Dalej, weźmy się za to razem.
O Jezu, a ty gdzie byłaś w ogóle? Dobra.
Nie myśl sobie, że ci nie skopię tyłka tylko dlatego, że jestem kobietą.
Dobra, Patty, chodź, bo trzeba kurde... O, skrzynka. Ciekawe, co tu będzie. Muszelka, zawsze do sprzedania dobra. Skrzynia. Co my mamy w skrzyni? Złoto. Im więcej złota, tym lepiej. Okej, jest złoto nasze. Teraz tak, mapka. Nie, ja chcę mapę. To teraz stąd tu. Tam przez jaskinię znowu trzeba się przedostać i wtedy dostaniemy się do piratów. Wreszcie do miejsca, w które idę, idę i dojść nie mogę, nie? Jak zawsze muszę... O, ty. To za ciul. Cześć ziom, kim ty jesteś? Lub czym tym jesteś? Ze sobą Balaj.
Ty tam, skąd się tu wziąłeś?
Z dupy.
Przecież Fens nie chciał cię wpuścić.
Skąd wy to wiecie?
Ja...
Daruj sobie, wkrótce odbijamy.
Dokąd płynie ten statek?
Nie twoja sprawa, koleżko.
Czy jesteś ze Stalowobrodym?
Tak, to największy kapitan, jakiego nosiła ziemia. Przeklęty czy nie, popłynąłbym z nim na koniec świata.
No popatrz ty.
Stalowobrody przeklęty?
No.
Owszem, morskie potwory siedzą nam na ogonie, odkąd splądrowaliśmy świątynię.
A.
Dlatego mam punkt obserwacyjny. Berbeluch awanturował się o te potwory, więc kapitan powiada: Blake, pozabijaj dla nas te dranie. Więc to właśnie robię.
O.
Rozgniatam drani, jak tylko się pojawią.
Pomóc ci.
Pomóc ci?
Potrafisz kopać?
Co masz na myśli?
To ciśnij butem. To najlepszy sposób na wykończenie tych skurczybyków.
Ale jak kopać?
Pokażę ci.
O!
A dlaczego jesteś sam?
Dlaczego jesteś sam?
Albo nie, bo to...
Ci dwaj, których Berbeluch kazał mi dać Curtisowi, okazali się dupkami.
A, spoko.
Po co komu oni potrzebni?
No.
Sam sobie poradzę.
No dobra.
Jak mawiała moja kochana mamusia, prawdziwy pirat jest zawsze gotów na cios.
Heh. Daj mi jakąś wskazówkę.
Daj mi jakieś wskazówki.
Jakie?
Aha, fajnie. Pokaż mi, jak kopać. Pokaż mi, jak opatrzyć. Aha.
Nie mam tyle złota.
Aha, fajnie. Ciekawe, skąd ja mam to złoto. A jakie morskie potwory?
Jakie morskie potwory?
Piaskowe diabły, opancerzone kraby, cwane z nich skurwiele, ale ja też mam swoje sposoby.
Miałem z nimi. A miałem z nimi styczność. Dobra. Jeżeli tędy się nie dostanę, to muszę zasuwać dookoła. No dobra, spróbujemy przejść, może się nie skapnie. Nie skap się. To za kretyn. A nie no, z drugiej strony nie jestem tym potworem morskim, spoko. Tu mamy żarcie, weź se zjedz to. Chwały. O! Ile tu ludu! Ludu mój ludu! Którym ci uczynił. Cześć ziom, słuchaj, mam do ciebie sprawę.
Przydaj się w końcu do czegoś. Przynieś mi wody.
Możemy najpierw porozmawiać?
A co, jesteś kobietą?
Możesz nauczyć mnie kowalstwa?
Każdy chce tu hajsu.
Ta. Najważniejsza jest woda. Przynieś jej trochę.
Nie chcę dla ciebie pracować. Chcę sam wykuć własne ostrze.
Co u licha jest nie tak z moimi ostrzami? Kup i sam się przekonasz. Jeśli chcesz wykuć własne, zapłacisz mi tak, jakbym ja sam je zrobił, jasne?
Aha, fajnie. Nie sprzedajesz wytrychów. Dobra, obejrzyj to ostrze.
Obejrzyjmy te ostrza.
Masz.
Co ty? Oho! Ha! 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 Fajnie, że mnie... Sztylety sobie kupię. Aż 5. Tak, kup. A, dobra. Bułcha. Co to? Dobra, Larg ma problemy.
Largo ma problem.
<laughs> Tylko tyle potrafisz? Nie ma już Larga, którego znam.
Mhm.
Więc skąd mam tę chustkę?
Ej, to chyba Largo.
Siedzi w więzieniu w Puerto Sacarico.
O.
Co ci to obchodzi?
Potrzebuję kilofa, by go wyciągnąć.
Jakiego kilofa?
No, więc to dla ciebie ważne. 500 sztuk złota.
Powiedział, że ty jesteś mu winien pieniądze.
Nie!
A to zakłamana szumowina. To w jego stylu.
No i tak to jest z nimi gadać.
Jeśli go nie wydostanę, powieszą go.
Wybieraj. Jeśli oni go zabiją, nie będę mógł skopać mu tyłka.
Okej.
Gotowi?
Oczywiście. Broń naostrzona, dużo prochu. Brama zabezpieczona i silni wojownicy mogą nadchodzić.
No.
A jeśli idą od plaży?
Znasz protektorów. Nie wiedzą, co robić, gdy widzą bramę. Ale chwilowo bardziej martwię się o te paskudztwo.
Aha. Protektor.
No nie patrz tak na mnie. To ogromne kraby. Wielkie bydlaki. Masz brudne myśli, chłopcze.
L.
Co masz zamiar zrobić?
Berbeluch chce się pozbyć Stalowobrodego. To jego wina. Te kraby zaczęły tu przychodzić, odkąd on się pojawił.
No.
Co z tego?
Tępy jesteś? Jest przeklęty. Wszędzie za nim idą.
Dobra.
Jaka jest najlepsza broń przeciwko krabom?
Buty. Kopie aż wyzdychają. To jedyna droga.
Ale nie mogę kopać, bo mnie nie stać.
Potem możesz zrobić z nimi, co ci się żywnie podoba.
Dobra, to koniec. Idziemy dalej, tą list przenieść. Zawsze tę kasę zarobię. Stalowobrody. O, on wygląda jak stalowobrody.
Czego chcesz?
Gówno psiego.
Szukam Stalowobrodego.
Zacznij od nazywania go kapitanem Stalowobrody. I wchodź na pokład przed oddaniem sum. Wystarczy nam już piratów.
Będę tam, kiedy Stalowobrody odda cumy.
Stary, nie idź tam na trzeźwo. Piraci w tej załodze to pijacy. Idź do Berbelucha.
Kim jest Berberuch?
Kim jest ten Berbeluch?
Jesteś pewien, że jesteś piratem? I nigdy nie słyszałeś o Berbeluchu?
No tak trochę mi się nie obiło uszy.
To on produkuje rum, a rum zapewnia mu złoto.
Aha.
Zapłacił tu za wszystko i płaci mi za pilnowanie tego.
A.
A złoto to coś, co mnie uszczęśliwia. Rozumiesz?
Rozumiem.
Czyli nie mogę liczyć na pomoc. Super, przepraszam, że mi się odbiło tak w ogóle. Fajnie, nie, daj mi to, bo to się przyda. Ty jesteś... Kim ty jesteś? Marys. O! Smaż mięso, smaż mięso. Ojojku, jojku, jak dobrze. Usmaż mięso, okej. Super, usmażyłem sobie mięsko. Mniam. A im więcej mięsa... Dobra, już. Tym więcej żywności. Dobra,
Jesteś tu nowy.
No.
Morris, do usług. Jestem z kapitanem Stalowobrodym.
Co tu można robić?
Bez złota? Obawiam się, że niewiele.
Mhm.
Nie ma złota, nie ma rumu. Co gorsza, nie ma towarzystwa pięknych pań.
Co ciekawego dzieje się na Takarigui?
Gdzieś ty był? Służyłeś w siłach inkwizycji, czy co?
Oj, oj, oj.
To przecież największa gorzelnia pośród południowych mórz.
Pewnie mieszkańcom jest to na rękę.
Kiedyś tak było, ale Berbeluch przestał ich zaopatrywać.
Teraz już nie.
Musiałem podjąć pewne drastyczne kroki, aby zorganizować sobie zapas na czarną godzinę.
O.
Co takiego zrobiłeś?
Zakradłem się do kwatery Berbelucha i zabrałem kilka butelek w celu późniejszego spożycia.
<laughs>
Niestety, spostrzegł mnie ten gbur Alister. Musiałem ratować się ucieczką, wyskakując przez balkon.
Aha.
Miałeś szczęście.
No.
Niestety straciłem też rum.
Wiedziałem, że tak się skończy.
Jak gdyby tego było mało, zgubiłem połowę mojego ekwipunku.
Co za cymbał.
Nie mam nic, co mógłbym wymienić u Flaningana na złoto. Gdyby tak udało mi się dorwać tego łotra, który zabrał mi ubranie.
Możesz się wślizgnąć i spróbować znowu.
Z moim szczęściem?
No.
Dziękuję bardzo. Ale wiem, jak ktoś z większymi umiejętnościami może się tam dostać.
No.
Spróbuję.
Musisz być bardzo cicho. Ten gbur Alister jest bystrzejszy niż się wydaje.
Nie umiem chodzić po cichu.
Zawrzyjmy układ. Powiem ci, jaki mam plan, a ty zatrzymasz łupy.
To dobry plan?
Nie stać mnie na ten plan, no.
Doskonały. Ale wymaga podstępu. Jesteś na to gotowy? Jeśli nie możesz być cicho, spróbuj wywalczyć sobie przejście. Ale jak to się nie powiedzie, to musisz walczyć.
Aha, dobra, nie stać mnie, żeby ci kupić tego całego zasranego, no. Dogadaliśmy się. Szukam stalowo... Co jest?
Córko!
Córko!
Patty, w końcu!
<laughs>
Ty stary łajdaku!
Posłuchaj.
Opuściłeś mnie!
Zostawiłem ci worek złota.
Tak chciałeś zapłacić za opuszczenie swojego jedynego dziecka? Wsadź sobie ten worek.
Wzywało mnie morze. Dziś czuję to samo, co czułem wtedy.
Znowu chcesz mnie zostawić? Co z ciebie za ojciec?
Taki, który ma wrogów. Mnóstwo wrogów. Przebywanie ze mną bywa ryzykowne, dziewczyno. Chciałem, żebyś była bezpieczna.
<laughs> Jak dotąd bycie bezpieczną z dala od ciebie nie sprawdziło się, prawda?
Pewnie byłoby lepiej, gdybyś była ze mną. Co ty na to?
Mówisz poważnie?
Nie no, super! I straciliśmy Patty.
Ale oczywiście, że chcę z tobą płynąć.
W takim razie witaj na pokładzie.
A... Halo?
Ten typek, którego przyprowadziłaś, czy to kolejny wrażliwiec?
Myślałam, że ci się przyda.
Dopiero co wlazłaś na statek i już chcesz podejmować za mnie decyzję?
Czy możecie przestać zachowywać się tak, jakby mnie tu nie było?
A jak?
Zamknij się!
Zamknij się. Jeśli udowodni, że jest prawdziwym piratem, zabiorę go ze sobą.
O Boże.
Ale ostrzegam cię, nie próbuj mu pomagać.
O Jezu.
Ten twój chłoptaś musi najpierw złożyć przysięgę, jeśli chce się z nami zabrać.
Tylko on? Ja też powinnam.
Po moim trupie!
Nie kuś mnie, starcze.
Moja córka nigdy nie będzie piratem.
Byłabym lepszym piratem niż wy wszyscy.
Aha, fajnie. No.
Zapomnijmy o tym i chodźmy się napić. Gonisz za moją córką. Powodzenia, chłopcze. Ale jestem pewien, że nie jesteś tutaj, by wzbogacić się kosztem inkwizycji.
Patty mnie olała. Patty mnie olała.
Czego więc szukasz?
Szukam broni przeciwko Krakenowi.
Gówno psiego.
Doprawdy?
No?
I co z nią planujesz zrobić?
Użyję tego do zabicia bestii.
Ha, nieźle, ale harpun tytanów może posłużyć nie tylko do zabicia krakena.
No, bardzo śmieszne. Ale...
Ktoś wystarczająco odważny mógłby wykorzystać go przeciwko Marze.
Aha, on naprawdę istnieje 20 punktów.
Mara?
Co to jest?
Co o niej wiesz?
Czego ja o niej nie wiem?
O!
Jest władcą tytanów i ma na swoje skinienie wielu sługusów. Tak jak ten, kto ma harpun tytanów. Zrobi wszystko, by go chronić.
No.
Rozumiem dlaczego. Co wiesz o harpunie tytanów?
Wiem, kto go ma i gdzie go znaleźć. Wystarczy? Pamiętaj tylko, że nie będzie mu go łatwo odebrać.
No to świadome.
Rusz po niego razem ze mną. Muszę wiedzieć, że naprawdę go chcesz.
No dobra, okej. Zostań piratem.
Twoja córka mi ufa.
Byłeś w Puerto Sacarico.
No.
Którą drogę obrałeś? Przez dżunglę czy przełęcz?
Przez dżunglę.
Droga przez dżunglę.
Ryzykowna. Dowodzi, że masz jaja.
Dobrze, że poszliśmy tamtędy.
Problem tkwi w tym, że zabrałeś tam moją Patty.
O moż.
Ludzie mówią, że jesteś przeklęty.
Tak, mówią też, że trzymam potwornego węża morskiego w spodniach. <laughs>
Ja...
Więc jesteś czy nie jesteś?
Jezu! O Boże!
Boisz się pływać pod kapitanem, nad którym wisi klątwa?
Ech. Dlaczego?
Potrzebuję tej broni za wszelką cenę.
Dokładnie.
Nawet jeśli sam zostaniesz przeklęty?
No pewnie, że tak.
Opowieści są prawdziwe.
Uuu.
Zostałem przeklęty. I przeklęci będą wszyscy, którzy ze mną pływają.
Ui. No to trudno.
Nadal chcesz ze mną płynąć?
Mam wybór na O.
Najpierw chyba się napiję.
A, takich ludzi to ja lubię.
<laughs> Widzicie, wódka jest dobra.
Dna. Biorąc pod uwagę, co cię czeka, będziesz potrzebował tego więcej. Mara wysyła na nas wszelkiej maści paskudztwo.
No.
Chce nas wykończyć, ale stary stalowobrody jest dla niej za sprytny.
No.
Dlaczego chcecie zabić?
Dla tej zdziry jesteś albo służącym, albo wrogiem.
Aha.
A ja służącym nie jestem.
Ua.
Widziałeś ją na własne oczy?
Tak, spotkaliśmy się już i nadal żyje.
I powstała Patty.
Co się stało?
Ja.
Dosyć pytań.
<laughs> Nie było.
Teraz musisz wykonywać rozkazy kapitana, a pierwszy rozkaz to więcej rumu.
Tak jest! Co mam tu robić?
Co mam tu zrobić? Opowiedzieć, jak pokonałem Tytana Ognia? Albo o tym, że piję, walczę i rabuję jak każdy pirat stąd?
To byłby świetny początek.
<laughs> No.
Zawrzyjmy umowę. Dostarczysz nasz rum na pokład i będziesz w załodze.
Jakiś problem z rumem, jak będziesz na pokład. Jakiś problem z rumem.
Jakiś problem z rumem?
Ta stara gnida berbeluch nie ma już dla nas ani trochę. Powiem ci jedno. Nie wypływamy w morze bez naszego rumu.
Bez rumu. Okej.
Ten szczur lądowy próbował mi wcisnąć, że ma problemy z dostawami.
Mhm. Idziemy na rum.
Jak będzie? Weźmiesz mnie na pokład?
Dokładnie.
Niech pomyślę.
Nie.
Moja Patty cię lubi, ale mnie się to nie podoba. Nie boisz się utknąć?
Jak brzmi decyzja?
Tak?
Wciąż nie wystarcza, co?
Nie.
Będziemy tu jakiś czas. Zaskocz mnie, chłopcze. Pozytywnie.
Mhm. Okej. Spoko.
Zapomnijmy o tym i chodźmy się napić.
To chodźmy do jakiegoś save'u, zapisku. Jest zapis.
Tylko jeśli stary szalony.
Słuchajcie. Ja was przy ognisku zostawię, przy cieplutkim ognisku.
Nie ma mięsa do gotowania.
Dobra, miesza to. I z wami się żegnam, ponieważ już trochę czasu minęło i widzimy się w następnym odcinku, w którym postaramy się dobyć do rumu. Postaram się zdobyć pieniądze przed odcinkiem, żeby chociaż trochę się gdzieś pokopać, jakieś umiejętności miecze. I list chyba miałem temu cymbałowi zanieść. Dobra, mniejsza o to. To nereczka.